Witam Państwa serdecznie, ja jestem Shirei E. I tytuł tego filmiku może być odrobinę konfundujący, więc wyjaśnię od razu. To nie jest materiał dotyczący szczepionek, tylko pewnego bardzo nielubianego przeze mnie zabiegu w opowiadaniu historii, obecnego między innymi w disneyowskim kanonie Rozkazu sześćdziesiąt sześć w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Chodzi mi o motyw wynalazku, czy czaru, czy czegoś w ten deseń, który zmienia tych dobrych kolesi w tych złych kolesi. Ot tak. I moim zdaniem taki zabieg odejmuje naprawdę dużo głębi nagłym zmianom stron czy zdradom, które odpowiednio poprowadzone mogłyby być o wiele ciekawsze i bardziej dramatyczne. W tym materiale postaram się przedstawić swoją opinię na temat tego, jak wydarzenia pokroju Rozkazu sześćdziesiąt sześć i jego konsekwencji mogą i powinny być przedstawiane, a jakie rozwiązania są według mnie leniwe ze strony pisarzy i może nieco naiwne. Ostrzegam, że materiał będzie zawierać spoilery do czwartego, szóstego i siódmego sezonu Wojen Klonów, powieści Rozkaz sześćdziesiąt sześć autorstwa Karen Traviss, serialu Parszywa Zgraja oraz gry Świt Wojny i gry Świt Wojny dwa Chaos Powstaje. Zacznijmy od Rozkazu sześćdziesiąt sześć w wersji książkowej oraz wersji disneyowskiej. Cechy wspólne to to, co widzimy w filmach pełnometrażowych, czyli w momencie, kiedy grupa mistrzów Jedi zasiadających w Radzie pod wodzą mistrza Windu zaatakowała najwyższego kanclerza, ten wydał armii klonów rozkaz sześćdziesiąt sześć, a armia ta błyskawicznie zwróciła się przeciwko rycerzom Jedi, z którymi walczyła ramię w ramię przez prawie cztery lata i dzięki efektowi zaskoczenia oraz szybkiemu i skoordynowanemu działaniu wyeliminowała niemal wszystkich w zatrważająco krótkim czasie. Zacznijmy od wyjaśnienia tej sytuacji w starym kanonie. Armia klonów posiadała sto pięćdziesiąt specjalnych, wyuczonych u każdego żołnierza na pamięć protokołów postępowania w sytuacjach kryzysowych, które mogły zostać wdrożone przez kanclerza lub senat. Jedną z owych potencjalnych kryzysowych sytuacji była potencjalna zdrada Republiki przez zakon Jedi i próba dokonania przez nich zamachu stanu. W takiej sytuacji wszyscy Jedi mieli zostać natychmiastowo aresztowani lub wyeliminowani, a ich świątynia na Coruscant zabezpieczona. Wtargnięcie Rady, czyli de facto liderów zakonu do biura kanclerza i samowolna próba aresztowania go bez nakazu ani konkretnych dowodów na jego winę innych niż słowo przeciw słowu i wreszcie usiłowanie zabójstwa i oszpecenie go, posłużyły Palpatinowi za niepodważalne dowody na to, iż zakon zdradził, tym samym uzasadniając przed Senatem konieczność natychmiastowego wdrożenia protokołu sześćdziesiąt sześć.
Materiały z tak zwanego Expanded Universe, czy jak się na nie teraz mówi Star Wars Legends, opisują przeróżne reakcje i przemyślenia żołnierzy klonów na otrzymany znienacka rozkaz. W rozkazie sześćdziesiąt sześć Karen Traviss, komandor Bakara dowodzący galaktycznymi Marines, wypowiada się o swoim momencie zawahania, po chwili zastąpionego gniewem na Ki-Adi-Mundiego i innych Jedi, którzy, jak uwierzył, oszukiwali go, ukrywając swoje zdradzieckie intencje. W Battlefront dwa z dwa tysiące piątego bezimienny klon z Legionu pięćset pierwszego wspomina marsz na świątynię Jedi i swoje wątpliwości z nim związane, przezwyciężone jednak poczuciem obowiązku. Z komiksów dowiadujemy się o depresji, w jaką po strzeleniu w plecy swoim byłym towarzyszom broni i nierzadko przyjaciołom popadł niejeden klon komandor, jak chociażby Bly oraz Cody. Byli też żołnierze klony, którzy nie wykonali rozkazu sześćdziesiąt sześć i zdezerterowali lub pomogli nielicznym Jedi ukryć się albo uciec, ale była ich garstka i zwykle byli to komandosi albo żołnierze A R C, czyli klony będące z natury bardziej niezależne od swoich braci. Takie zimne posłuszeństwo u większości klonów jest czymś przerażającym i wcale nie nierealistycznym, jak udowadnia na przykład eksperyment Milgrama oraz tłumaczy niejeden filozof, chociażby Jordan Peterson w wykładzie You Probably Would Have Been a Nazi. Większość ludzi zachowuje się raczej konformistycznie, gdy postawiono przed bezpośrednim poleceniem od kogoś z pozycji autorytetu, a klony są i modyfikowane genetycznie do bycia doskonałymi żołnierzami i nauczane idealnego posłuszeństwa od maleńkości, a więc to, że najpierw pociągają za spust, a dopiero potem znajdują czas na ewentualne rozterki moralne, wpisuje się w ich charakter. Zwłaszcza jeśli miały powody, by uważać, że to Jedi zwrócili się przeciwko nim, a nie odwrotnie. I oglądając Wojny Klonów Dave'a Filoniego, serial mocno koncentrujący się na podkreśleniu, że klony to istoty czujące i myślące, z indywidualnymi cechami charakteru, przemyśleniami i nieco różnymi nastawieniami do służby w Wielkiej Armii Republiki, spodziewałem się tego samego, ukazania ich zmagań z koniecznością zwrócenia się przeciw Jedi dla dobra Republiki. Może konfliktów ideowych pomiędzy poszczególnymi klonami w związku z przeobrażaniem się Republiki w Imperium. Ba, widziałem nawet wskazówki, że ku temu akcja zmierza, chociażby podczas wątku umbarańskiego, kiedy to podstępna zdrada generała Krella doprowadziła do konieczności wyeliminowania go przez pięćset pierwszy. Spodziewałem się, że zaowocuje to pojawieniem się nieufności klonów wobec Jedi innych niż Anakin, który to, jak wiemy, ostatecznie poprowadzi pięćset pierwszy w marszu na świątynię. Oczekiwałem nawet wspomnienia o rozkazie bądź protokole sześćdziesiątym szóstym w jakiejś rozmowie między klonami w trakcie polowania na Krella.
A tu nic. Wątek umbarański potrwał cztery odcinki, zawierające w sobie sporo naprawdę ciekawych motywów i potencjał na równie wiele jeszcze lepszych, po czym zakończył się i nic z niego nie wynikło. Bohaterowie jakby zgodnie zdecydowali się o nim zapomnieć. Za to dwa sezony później dano nam mający już konsekwencje wątek. Wątek chipów kontrolnych właśnie. Fives odkrywa spisek. Każdy klon ma wszczepiony do mózgu chip, który... No właśnie tutaj odnoszę wrażenie, że same seriale są niekonsekwentne, bo raz jest nam mówione, że czyni on klony bardziej konformistycznymi i skłonnymi do wykonywania wszelkich poleceń bez wahania, co nie odpycha mnie, chociaż zasadniczo nic nie znaczy, bo nie znamy statystyki, o ile posłuszniejszymi je czyni. A innymi razami stanowi on po prostu przełącznik, który po usłyszeniu frazy klucza wprowadza klona w trans, bardzo mocno wpływając na jego zachowanie i zmuszając do polowania na Jedi. Przykładami może być jedna z pierwszych scen w odcinku wprowadzającym wątek chipów, gdzie chip żołnierza klona imieniem Tap doznaje usterki, przez co ten przedwcześnie strzela mistrzyni Jedi w potylicę. Albo pierwszy odcinek Parszywej Zgrai, gdzie Crosshair zaczyna strzelać do młodego Caleba moment po otrzymaniu rozkazu, mimo wyraźnego stwierdzenia, że nikt ze zgrai nie wie, czego ów rozkaz dotyczy. I z tym mam duży problem, bo po siedmiu sezonach pełnych humanizowania klonów i ukazywania ich jako prawdziwych ludzi, którzy potrafią samodzielnie myśleć, zostają nagle zredukowani do bycia na równi z droidami możliwymi do przeprogramowania. I nie mówię, że ten wątek nie jest na swój odmienny sposób tragiczny. Nagła utrata indywidualizmu, właściwie śmierć poprzedniej osoby i zastąpienie jej robotem w jej ciele, ale wątek posłuszeństwa pomimo braku jakiejkolwiek fizycznej zmiany jest moim zdaniem i bardziej tragiczny przez swój większy realizm i ma o wiele większy potencjał do ciekawych konfliktów pomiędzy byłymi przyjaciółmi, jak na przykład Crosshairem a resztą zgrai, wynikających z odmiennych poglądów, innych idei. Z samych chipów żaden taki konflikt nie może wyniknąć, ponieważ odbierają one klonom sprawczość. I mam wrażenie, że sam Dave Filoni zdał już sobie z tego faktu sprawę i stara się ostrożnie z tematu chipów wycofać, pokazując, że te się psują bądź ich działanie z czasem słabnie, najpewniej w ten sposób otwierając sobie furtkę do ciekawszych konfliktów w kolejnych sezonach. Gwiezdne Wojny nie są oczywiście jedynym przykładem na to, że magiczna zmiana strony przez jednostkę bądź grupę jest mniej ciekawa niż uzasadnienie tej zmiany jakąś motywacją. W Dawn of War dwa Chaos Rising jeden z członków naszego oddziału kosmicznych Marines zdradza nas na rzecz arcywroga, sił chaosu.
Wiemy o tym przez większość kampanii, bo dość wcześnie słyszymy przechwyconą transmisję, w której komunikuje się on, niestety dla nas zniekształconym głosem, z wrogiem. Ale prawie do samego końca kampanii nie znamy jego tożsamości. Jest więc oczywiście poczucie niepewności i rozważanie, który z naszych towarzyszy, z którymi nadal walczymy ramię w ramię, planuje wbić nam nóż w plecy i dlaczego. I w końcu dowiadujemy się, gra wybiera jako zdrajcę jednego z imiennych członków naszej drużyny. Za każdym razem, gdy ją przechodzimy, może to być kto inny i każdy z nich dzieli się z nami powodami swojej zdrady. Każdy na swój sposób jest tragiczny i każdy pasuje do danej postaci. Stary sierżant odpowiedzialny za szkolenie rekrutów, którego wychowankowie zostali wysłani na bezsensowną śmierć, obwinia niekompetentnych liderów naszego zakonu i pragnie zemsty. Żołnierz idealny, podziwiany dotąd przez swoich towarzyszy broni, upada myśląc, że będzie w stanie oprzeć się zepsuciu i zniszczyć siły arcywroga od środka. Zgorzkniały weteran z oznakami zespołu stresu pourazowego i niewierzący już w żaden z ideałów, za które kiedyś walczył, właściwie po prostu chce zginąć, wyrzuciwszy nam przedtem bezsensowność tego, co robimy. Natomiast psionik, czyli nazwijmy go na potrzeby niewtajemniczonych czarodziej, po prostu zostaje opętany, czyli de facto zdrajcy nie ma, po prostu demon steruje jego ruchami. I w moim odbiorze to czyni tę zdradę najmniej ciekawą, bo oczywiście przykro nam, że tracimy towarzysza oraz strasznym jest, że połączenie z osnową pozwalające psionikom używać ich mocy wystawia ich na demoniczne zagrożenie i czyni przez to potencjalnym zagrożeniem także dla swoich kompanów, ale nie zmusza to nas do myślenia, do rozważenia jego spojrzenia na świat i motywacji, bo nie są tu w żadnej mierze istotne. Dla porównania, w oryginalnym Świcie Wojny, którego historia jest liniowa i za każdym razem niezmienna, psionik zdradza skuszony oferowaną mu przez siły chaosu niewyobrażalną mocą, którą, jak się zarzeka, chciał wykorzystać dla dobra, ale przecenił swoją samokontrolę. Motywacja poniekąd zbliżona do tej, przez którą w Chaos Rising zdradzić może Tarkus, wspomniany nieco wcześniej żołnierz idealny. I powtórzę się tutaj, ale znowu, podwójnie przykra, bo nie tylko tracimy towarzysza, ale i ktoś, komu protagonista ufał, zwraca się przeciw niemu świadomie i z premedytacją. Oryginalnie zamierzałem jeszcze włączyć do tego rantu pewne wydarzenia z uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, zarówno z czasów herezji Horusa, czyli czasów prequelowych, jak i z najnowszego kanonu, ale ponieważ scenariusz ma już ponad półtorej tysiąca słów i jego napisanie zajęło mi koło tygodnia, to myślę, że odpuszczę to na dzisiaj i po prostu jeśli ten materiał się spodoba i zbierze Powiedzmy trzydzieści łapek w górę, to nagram kolejną część. Tymczasem dziękuję za uwagę i naprawdę chętnie usłyszę Państwa opinię na temat wątków takich jak chipy kontrolne właśnie.